E, będę ci, Łukaszu, liczyć.
Uuu, jest dobrze.
O, kurczę.
jest dobrze.
Wow.
Są odkurzacze, tak jak sądziłem.
A i robot jakiś.
Nie ma płynu.
Nie ma płynów, słuchajcie.
O kurde, to jest.
Słuchaj, na pierwszy rzut oka to wygląda bardzo ładnie.
Na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo ładnie. Nie, jest tylko widać, że jest używany.
Nie, no
To jest B.
To jest B.
E, lata tak jak należy.
Jak mamy troszkę prądu, to, to jasne.
wiesz? To trzeba, to trzeba pamiętać, że to jest A B C, prawda?
No jest prąd.
Przeczucia się sprawdziły, pomyliłyśmy się jedynie z płynami i pewnie to, co pukało, to były wolno rzucone w pudełko te odkurzacze. Nie ukrywam, że naprawdę jak otworzona została ta paleta, to my z Dorotą na siebie i takie uuu.
No fajnie, w markowe produkty otwieramy stretch, ściągamy stretch i jest dobrze.
Wygląda na to, że Łukasz jako jedyny miał dzisiaj nosa.
Więc
Są cztery sztuki, tak?
O, coś Żyje.
łączę się.
Aha.
Żyje. Też używana. Też używana i to już jest dość używana niż, niż, niż ten, zobaczcie, no już jest zajechana, ładnie jest ta.
No dobra, ale jak działa? Zobaczmy, czy działa, bo to jest tutaj kluczowe, tak?
To też możemy podłączyć.
Czy działa.
Nie,
A stacja się świeci?
Sprawdźmy cenę, ile kosztuje nowy i wtedy będziemy mogli się odnieść do tego.
To zostaw go, niech sobie posiedzi.
Albo jest może mocno rozładowany.
Kurde, dlatego ja nie lubię tego C.
Moje pierwsze wrażenie było bardzo pozytywne, widząc tą paletę. Żałowałem z początku, że tego nie wylicytowałem, ale później szybko sobie przypomniałem, że klasa C i tam będzie jej bardzo dużo. Nie, to to, to samo.
To se to sam sprawdzi.
To jest zajechane, no.
Fuj, zajechane.
Ale ten jest w strasznym stanie.
To pięćdziesiąt trzy złote?
On jest w tragiczny stan.
Tak.
Przejechał swoje kilometry po, po mieszkaniu, poobijał się o ścianki, e, niejedne kłaki e, zwierzęce wciągnął.
Już liczyłem naprawdę na mocny zarobek, a, a tutaj produkt okazywał się dość mocno używany.
Używany nie znaczy zepsuty. Dopiero klasa C oznaczać będzie kłopoty.
Łukasz,
Też sześć, dziewięć, dwa, stówka, stówka, Czyli mamy dwieście.
tak.
Zaraz sprawdzę tego, Łukasz.
Ten jest z mopem.
Czyli jeżeli coś jest nowe,
tutaj.
tysiąc złotych.
tysiąc złotych kosztuje nowy, więc powiedzmy pół ceny pięćset, myślę, że czterysta pięćset złotych powinien
się. Poczekaj, bo on jeszcze nie jedzie.
Czyli czterysta.
No jeżeli działa.
Policzmy go pięćset, to, to jest max. Tutaj znowu jest, jest C, Jest bardzo proszę.
Podłożę tylko.
Też jest zajechana, też jest zajechana.
A mógłbyś położyć? Spróbuj, może któryś jest naładowany.
To jest taki sam?
Albo ta stacja
Ale wiesz, stacja może być zła, tak?
Ale sta- Stacja y, świeci, wiesz?
wiesz, no to też może być. No ale może...
Ale jeszcze przyjmijmy, że może być stacja druga, nie?
Tak.
Że ta może być uszkodzona. Wyjmij jeszcze jedną stację.
Tak, dokładnie.
Tak, to jest, nie chciałabym tego, naprawdę, bo to jest dużo...
Jest dużo roboty z tym, nie?
To jest co ty?
Nie, to jest słaby towar.
Niech będzie zablokowane czy coś, jesteś na dupę.
Znaczy,
A weź to napraw.
W ogóle się nie świecą.
Nie, to to jest w ogóle do wypierdzielenia, nie?
No,
Jeśli będzie działał, to też myślę sto pięćdziesiąt dwieście złotych. Jeśli to będzie działać.
No Ile?
Realnie.
sto pięćdziesiąt.
Dwie stówki, dwie stówki.
Chciałam, żeby każdego tego iRobota otworzył, żebyśmy mogli sprawdzić. To nie dlatego, że ja będę się cieszyć, że on utopił, tylko dlatego, żeby pokazać, że tak naprawdę te odkurzacze nie zawsze to, co wygląda, ma ładne opakowanie, w środku jest wartościowe.
Wiadomo, nie wszystko złoto, co się świeci.
Na razie wszystko C, A to
No, ale ten ładnie wygląda.
ładnie wygląda,
zapowiada ładnie.
Tak, no nie wiem, czy ładnie.
Wyciągaj.
Ale zobacz, jak ładny, ładny.
Kawałek skórzanej
No, słuchajcie, no jest w folii, może być ze stacją.
Czyżby koniec klasy C?
Wygląda, wygląda zacnie, ale zajechana. Ale odkurzacz widać.
taki, taki Nowy to jest tysiąc pięćset złotych.
No.
To policzmy go pół ceny. Policzmy go pół, pół ceny, tak.
siedemset pięćdziesiąt?
Ale te produkty się ładują. Myślę, że są do ogarnięcia. Delikatnie wystarczy je wyczyścić, sprawdzić, naładować, przetestować. Te odkurzacze szybko łapią kontakt z podłogą yy, i myślę, że nie będzie jakoś bardzo dużo przy tym pracy, aczkolwiek coś będę musiał się im poświęcić. Działa, proszę.
Dobra.
Ale to jest ten sam model, co ten?
Tak,
Tak.
Tak, no to
Ten, ten i ten.
Ten wygląda na nowy.
Ten wygląda na tak.
O, proszę.
No właśnie,
Ten też ładnie wygląda.
E, no tutaj Na nowy, zobacz.
O, ten bardzo ładny.
Będzie nowy. Nikt by tak tego nie spakował.
Ej,
Niestety.
Nie, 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 coś ty.
tak.
Czyli jednak ktoś go tak spakował.
Ktoś się postarał.
cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt siedem J dziewięć plus i on jest e, jako nowy, więc jeśli on będzie działał, liczymy pół ceny, czyli dwa koła.
No, pokazuję.
Łukasz, problem jest tego typu, że one są bardzo wysoko wycenione jako nowe.
No.
My podłączamy tutaj jeden ten, właśnie ten model i on nawet się nie świeci, on nawet nie...
No. Ten się świeci.
więc, No dobrze, ale ten, ten wcześniejszy, więc jakim cudem moglibyśmy
reszta się tylko
Tamte były-
sprzedać to za dwa tysiące?
Ja się podpisuję pod Tak.
Nie, tamte były za dwieście. Tamte były za dwieście. Ten jest cztery tysiące trzysta. Dobra, to policzmy realnie tysiąc pięćset.